Intuicja. Jak usłyszeć głos swojej duszy? Część jeden. Wprowadzenie. Z ciszy rodzi się głos. W naszych poprzednich filmach mówiłyśmy o ciszy, obecności, oddechu i zgodzie. To wszystko przygotowuje nas na coś bardzo subtelnego, a jednocześnie bardzo prawdziwego. Głos duszy, intuicję. Nie tę, którą mylisz z impulsem, nie tę, którą zagłusza logika, ale tę cichą, głęboką mądrość, która mówi: to jest twoje, to jest prawdziwe. Część dwa. Czym jest intuicja? Intuicja to wewnętrzne prowadzenie, to coś więcej niż przeczucie, to nie analiza, nie plan, ale natychmiastowe wiedzenie. Bez słów, bez dowodów, a jednak prawdziwe. To, co rozpoznaje prawdę, zanim zdążysz to nazwać. To głos, który nie krzyczy, ale mówi: zaufaj mi. Część trzy. Dlaczego nie słyszymy intuicji? Bo świat jest głośny, bo umysł chce mieć rację, bo ego boi się zmiany. Często ignorujemy intuicję, bo nie da się jej udowodnić. A potem żałujemy. Wiedziałam, że tak będzie. Coś mi mówiło, żeby nie iść tą drogą. Intuicja nie znika, ale potrzebuje przestrzeni, potrzebuje ciszy, obecności, zaufania. Część cztery. Jak odróżnić intuicję od lęku? Lęk mówi głośno, szybko, nerwowo. Intuicja cicho, spokojnie, pewnie. Lęk naciska, intuicja zaprasza. Zadaj sobie pytanie, czy to, co czuję, mnie poszerza, czy zamyka? Intuicja zawsze kieruje ku temu, co jest zgodne z tobą. Nie zawsze łatwe, ale zawsze prawdziwe. Część pięć. Krótka praktyka słuchania intuicji. Zamknij oczy, połóż dłonie na sercu, zrób spokojny wdech i wydech. Zadaj sobie jedno pytanie, które nosisz w sobie. Nie próbuj od razu znaleźć odpowiedzi. Po prostu słuchaj. Może przyjdzie obraz, może jedno słowo, może tylko uczucie w ciele. Zaufaj temu. To jest twój język duszy.
Część sześć. Podsumowanie. Twoja dusza wie. Intuicja to nie dar wybranych. To naturalna część ciebie. To kompas, który nigdy nie zawodzi. Jeśli tylko nauczysz się go słuchać. Nie szukaj odpowiedzi na zewnątrz. Usiądź, oddychaj, zgódź się na to, co jest. I pozwól, by twoja dusza znów do ciebie przemówiła. Jeśli ten film był dla ciebie pomocą, zostaw serce w komentarzu. Subskrybuj Blask Duszy, jeśli chcesz dalej odkrywać to, co prawdziwe i twoje. Z czułością i światłem. Blask Duszy.